Witam w poniedziałek 25 sierpnia. Karolina Czereda. Zaczynamy wiadomości regionalne na 140. kanale Vectry i w internecie. Dziś w wiadomościach ostatni poniedziałek wakacji. Podsumujemy weekend z policją i strażą pożarną. Omawiali budżet, płótna na sztalugach w naszym mieście, książka na życzenie i konkurs na najpiękniejszy wieniec. W poniedziałek 1 września oficjalnie rozpocznie się nowy rok szkolny. Uczniowie mają przed sobą zatem ostatni tydzień wakacyjnej laby. Czy żarscy uczniowie żałują, że to koniec? I jak poradzić sobie z powrotem do szarej rzeczywistości? Zobaczmy. To ostatni taki poniedziałek. Dla uczniów ostatni poniedziałek wakacji. A co zrobić, by powrót po urlopie do pracy nie był zbyt trudny?
No, urlop jest dla nas fantastycznym czasem na to, żebyśmy odpoczywali, żebyśmy realizowali swoje cele, żebyśmy spędzali świetny i miły czas z naszymi znajomymi. Natomiast po wakacjach zaczyna się praca, zaczynają się obowiązki i co warto zrobić, to na pewno nie pozostawiać sobie powrotu do domu na ostatni dzień przed końcem wakacji. Co jeszcze warto zrobić, żeby sobie trochę uprzyjemnić ten powrót, to na pewno przygotować się trochę do tego powrotu, czyli założyć sobie jakiś plan, przygotować sobie ubrania dzień przed pójściem do pracy, nie zostawiać rzeczy na ostatnią chwilę, to jest coś najważniejszego, co pomoże nam na pewno przetrwać pierwsze chwile po powrocie z urlopu do pracy.
O emocje związane z powrotem do szkoły pytaliśmy dziś na deptaku żarskich uczniów, ich rodziców oraz dziadków.
Ostatni tydzień wakacji, jak wam z tym?
No niezbyt.
Ciężko.
<laughs> No.
Szybko minęło.
No bardzo.
Bardzo.
Przygotowane do szkoły?
Tak, już wszystkie książki, podręczniki mamy, zeszyty też.
Tak.
No i co, trochę cieszycie się na spotkanie z koleżankami, kolegami?
Znaczy teraz idziemy do pierwszej gimnazjum, więc niezbyt znamy koleżanki nowe, więc
Trochę jest stres, podejrzewam.
tak, <laughs> trochę tak.
Tak, nowe otoczenie.
Co dzieci mają straszny dylemat, <laughs> że trzeba do szkoły iść.
A mama też się stresuje tym?
No i to bardziej, chyba bardziej niż dziecko.
A do której klasy?
Pierwsza.
To wielki dzień za tydzień.
Właśnie jako sześciolatek, dlatego nie za bardzo dziecko chce iść, bo nie chce się uczyć jeszcze. Jeszcze myślę o zabawie, a nie o nauce. Ale jak to będzie, zobaczymy. Może nie być tak źle.
Cieszysz się, że wracasz do szkoły?
Tak.
Córcia idzie do pierwszej klasy.
To wielki stres, podejrzewam też dla rodziców.
No taki powiedzmy, że ograniczony, nie stresujemy się aż tak bardzo.
Cieszysz się, że idziesz do szkoły?
Tak.
A jak myślisz, jak tam jest?
No fajnie. Nie mogę już doczekać się spotkania z moimi przyjaciółmi i no, nauki, bo już mi trochę nudzi się w domu.
Cieszycie się, że wracacie do szkoły?
Nie.
Dlaczego?
Bo nie lubię szkoły.
Ale niestety już w pracy jesteśmy, właściwie stety, także nauczyciel to mit. Ale wszystko w porządku, nie mogę się doczekać, żeby wrócić moich kochanych uczniów uczyć.
Staramy się jakoś spędzić mile ten czas. Będą dni żar, chcemy iść na dni żar. Już mamy coś zaplanowane. Udział w konkursach jakiś Karolinka obiecała, tak?
Tak.
Ma jeszcze jednego braciszka, to zabierzemy. I będziemy się jeszcze bawić te ostatnie dni jakoś na te koniec wakacji. Akurat dziadek ma wolne.
To lepiej się nie mogło trafić.
<laughs> I jakoś sobie ułożymy. Byliśmy na wczasach, także wakacje mieliśmy fajne.
Kasia idzie do pierwszej klasy, a Fabianek idzie do przedszkola.
I jak? Stres troszeczkę jest?
No na pewno. Bardziej chyba też jest z pierwszą klasą.
Wakacje miłe były, miło się czas spędzało, a z drugiej strony też chce się do kolegów, koleżanek.
A co poradzić dzieciom, by powrót do szkoły był przyjemny i bezstresowy?
Kochane dzieci, każdy z nas przeżywa stres. Tak samo początek szkoły jest dla was takim samym początkiem jak rodzice, kiedy wracają po urlopie. Musicie się nauczyć z tym zmierzyć. Pamiętajcie, że w szkole zawsze macie do dyspozycji osoby, które chętnie was wspierają, a uwierzcie na słowo, że nauczyciele dobrze wiedzą, że rozkręcacie się powoli i jeszcze w pierwszym tygodniu myślicie o wakacjach. Natomiast tak samo jak dorośli i wy możecie wcześniej zadbać o to, żeby dobrze się do roku szkolnego przygotować, czyli posprzątać na swoim biurku, zawsze milej pracuje się w przyjemnej atmosferze, zwrócić uwagę na to, żeby wszystkie książki były gotowe, żeby nie zostawiać na ostatnią chwilę kupowania ważnych podręczników. Od samego początku starać się pracować regularnie i systematycznie. Dzięki temu pomoże Wam to przetrwać cały rok szkolny zupełnie bezstresowo.
Wszystkim życzymy bardzo udanego końca wakacji. W ostatnich dniach żarscy strażacy mieli ręce pełne roboty, najczęściej z powodu pszczół i szerszeni.
Od 18 do 25 sierpnia bieżącego roku Komenda Powiatowa Państwowej Straży Pożarnej w Żarach odnotowała 43 zdarzenia. Należy tutaj zaznaczyć, że aż 23 zdarzenia były to wyjazdy do usunięcia kokonów szerszeni, os bądź zebranie pszczół. Tylko w ostatnim weekendzie mieliśmy 13 zdarzeń, z czego jedno ciekawe zdarzenie w miejscowości Lubsko, wyciągnięcie sarny z odstojnika wody.
Natomiast żarscy policjanci wciąż przeprowadzają akcję Trzeźwy Kierowca.
Podczas minionego weekendu policjanci prowadzili akcję Trzeźwy Kierowca. Również prowadzili nie tylko taką zmasowaną akcję, ale również wyrywkowe kontrole osób które kierują pojazdami mechanicznymi, w kierunku wyeliminowania osób, które pod wpływem alkoholu wsiadają za kierownicę. Od piątku do niedzieli takich osób było 6. Chciałabym tutaj również zwrócić uwagę na postawę osób, obywateli naszych, mieszkańców powiatu żarskiego, którzy bardzo tutaj, że tak powiem, reagują w sposób prawidłowy, czyli tutaj powiadamiają nas, jeżeli mają takie sygnały, że ktoś może pod wpływem alkoholu wsiąść za kierownicę. Jak również w ostatnim czasie w miejscowości Lubsko obywatel zatrzymał, dokonał ujęcia nietrzeźwego kierującego. Mężczyzna, mając 3 promile, wsiadł za kółko swojego pojazdu.
Policjanci rozpoczęli również kontrolę terenów przy szkołach.
Tutaj sprawdzane jest oznakowanie, czy właściwie jest oznakowane przejście dla pieszych, czy są odmalowane pasy, czy znaki są widoczne, ewentualnie czy są ustawione barierki ochronne, które zabezpieczają tutaj dzieci, które wychodzą, często wybiegają tak ze szkoły. O ewentualnych takich nieprawidłowościach, które się pojawiają, policjanci również informują zarządców dróg.
Większość tych kontroli wypadła pozytywnie. Dziś w Żarskim Ratuszu odbyło się posiedzenie Komisji Finansów i Gospodarki Miejskiej. Radni omawiali wykonanie budżetu za pierwsze półrocze tego roku.
W części dochodowej to chyba jest to wynik optymistyczny, bo wprawdzie to, na czym mi zależało, czyli te wpływy z udziału podatku dochodowego od osób fizycznych, no nie osiągnął 50%, ale jest to tendencja coroczna, że ten udział Urząd Skarbowy przekazuje miastu bardziej w drugiej połowie roku niż w pierwszej, a już jest 44%, czyli jest nadzieja na osiągnięcie planowanego wyniku. No i sprzedaż mienia, mimo że jeszcze jest poniżej 30%, no może wskazywać na to, że ten wynik jednak będzie zbliżony do 100, dlatego że pani naczelnik potwierdziła tutaj wpływ tych 2 milionów za jedną z nieruchomości we wrześniu i jeszcze kolejne przetargi, także na razie można patrzeć optymistycznie.
W chwili obecnej wykonanie mamy w granicach 28%. Wynika to między innymi z tego, że w pierwszym półroczu część nieruchomości nie było chętnych do nabycia w przetargach i w lutym i w sierpniu brak było zainteresowania na kwotę w granicach 700 tysięcy. Oczywiście mówimy o cenie wyjściowej.
Teraz kolejny przetarg taki duży to?
To będzie przetarg we wrześniu, to będzie na nieruchomość przy ulicy Leśnej i oczywiście nieruchomości, które wchodzą, czy lokalowe, mieszkaniówka.
Przypomnijmy, urząd w tym roku na inwestycje zaplanował ponad 27 milionów złotych.
Mogą na płótno przenieść to, co tylko zechcą. To ich wizja i ich czas. Dziś w Żarach oficjalnie otwarto Międzynarodowy Plener Malarstwa. W Żarach ruszyły międzynarodowe plenerowe spotkania ze sztuką. Impreza, która na stałe wrosła w kulturalny krajobraz naszego miasta. A wraz z nimi ruszył Międzynarodowy Plener Malarstwa.
Za co ta impreza jest tak lubiana przez artystów?
No za klimat przede wszystkim. Zawsze jest miła atmosfera, ludzie troszkę się znają. Niektórzy już są enty raz, nawet nie potrafię powiedzieć, który. W tym roku jest kilka osób świeżych, znaczy świeżych, młodych, nowych. Postanowiłem trochę odnowić znajomości, żeby trochę rozszerzyć krąg tych plastyków, których tutaj sporo działa na naszym terenie. Nie wszyscy mogli uczestniczyć w tym roku. No nie ma rzeźbiarzy, ale myślę, że malarze pozostawią ciekawe prace i godne uwagi.
Za co plener cenią nasi lokalni artyści? Za to, że odbywa się właśnie tu, w Żarach.
Wojażuję po Polsce cały sezon i ten jeden plener w Żarach sprawia mi niesłychaną frajdę. No, ale cenię też za to, że dobrze, że w Żarach jest taki plener, że mogą się spotkać ludzie tutaj właśnie, że mogą poznawać Żary, zobaczyć nasze piękne zabytki, nasze piękne ulice, no i zostawić przy okazji jakiś ślad po sobie tutaj w Domu Kultury.
Plener malarstwa potrwa do 31 sierpnia. W tym roku bierze w nim udział 17 artystów. Książka na życzenie to akcja Miejskiej Biblioteki Publicznej w Żarach. Na czym polega? Każdy czytelnik może zasugerować zakup nowych książek do wypożyczalni. Wystarczy przyjść do biblioteki, na kartce wypisać tytuł książki i wrzucić do specjalnego pudełka. Akcja potrwa do końca września. Nasza kamera była wczoraj w nagminnych dożynkach w Złotniku. Jak było? Na pewno tłoczno i kolorowo, ale zaraz przekonają się o tym Państwo sami. A dla naszych widzów mamy również niespodziankę, bo w środę, 28 sierpnia, tuż po serwisie, zapraszam na koncert Andrzeja Rosiewicza, który był gwiazdą wczorajszej imprezy w Złotniku.
Mszą świętą w niedzielę rozpoczęto dożynki gminne na pograniczu polsko-niemieckim w Złotniku. Nie zabrakło atrakcji dla najmłodszych, wystaw z rękodziełami ludowymi, lokalnych potraw oraz występów zespołów śpiewaczych. Pośród wielu konkursów największym powodzeniem cieszył się konkurs na najpiękniejszy wieniec dożynkowy. Zgłoszono 31 wieńców, które jury oceniało w dwóch kategoriach: nowoczesny i tradycyjny. W kategorii wieńca nowoczesnego przyznano pierwsze miejsce Wesołej Gromadzie z Mirostowic Górnych, A za najpiękniejsze wieńce tradycyjne dwie pierwsze nagrody ex aequo zdobyły Karolinki z Grabika i Wesoła Gromada z Mirostowic Górnych. Dożynki swoim rozmachem zaskoczyły odwiedzających.
Jak co roku jest bardzo śpiewająco i wesoło i radośnie, ale za mało atrakcji dla dzieci w tym roku i z tego powodu ubolewam. <laughs> Próbowałam tych ziemniaczków pysznych, pieczonych na smalcu, bardzo dobre i polecam wszystkim spróbować.
Bardzo mi się podobają.
A co najbardziej?
Nagrody, które właśnie wygrałam wiaderko. Mam kurki i będę kurkom dawała teraz z wiadereczka jeść.
Świetnie, świetnie, naprawdę, bardzo fajnie.
A co najbardziej się paniom podoba?
No w ogóle, że taka wiara jest wyluzowana, wie pani, i tak można sobie swobodnie, o, no muzyka piękna, jedzonko dobre, ciasteczko, wszystko fajnie.
A co pani najbardziej smakowało?
A ja jadłam zupę gulaszową. Tak. I rybka jest tam z grilla, czy jaka ona jest?
Grilla, tak.
Też bardzo dobra, makrela.
Ziemniaczki, super.
Też.
4 złote ziemniaczki pieczone, znakomite, z sosikiem, super. Super.
A ile razy już na dożynkach panie były? Pani ile razy?
Ja co roku, to ja latek trochę mam, to tak z 20 razy chyba.
My pochodzimy z wioski, także co roku jesteśmy na dożynkach.
No bardzo przyjemnie jest, pogoda dopisuje, zespoły ciekawe śpiewają, także uważam, że bardzo przyjemnie jest.
Bardzo fajne są dożynki.
Przyjechała pani z rodziną?
Z rodziną, z córką, z synem i mężem.
A jak A jak się pani podobają tegoroczne dożynki?
I mamą.
Super, piękne, piękne.
A co najbardziej?
Wszystko, wszystko, praktycznie wieńce, tutaj w ogóle jak śpiewają, otoczenie, super.
Czyli impreza przygotowana jest na 100%.
Tak, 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 tak.
A często panie korzystacie z takich dożynek?
No, w miarę, ale raczej tak. Jak blisko, no to tak.
Ślicznie dziękuję. Jeszcze o imię proszę.
Barbara.
A twoje?
Krystian.
A Krystian, tobie co się najbardziej podobało tutaj na tych dożynkach?
Wszystko.
A skakałeś może na tym zamku ładnym?
Tak.
A ty jak masz na imię?
Nikola.
A Nikolu, tobie co się podobało?
Wszystko.
Niezapomniane wrażenia pozostawił Andrzej Rosiewicz, który przez ponad godzinę rozbawiał zebrany tłum.
Wiele koncertów wykonuję oczywiście, ale to było wyjątkowo, naprawdę tyle radości, tyle dynamicznej reakcji, wie pani, to spontaniczne Andrzej, Andrzej i tak dalej. Ale jeszcze podziękowałem po tą autostradę, co zbudowali na mój przyjazd, to Autostrada Słońca. Dobrze, że wójt jest nie tylko przystojny, ale jeszcze wie, kogo zapraszać. Panie wójcie, specjalne jeszcze dla pana Gratulacje. Ja mam jeszcze pieśń, której nie wykonałem tu, ale jeszcze wszystko przed nami. Wójt Wesoły się nazywa, wie pani. Także jeszcze może z wójtem zatańczymy to jakieś fajne rytmy. Kochani słuchacze i widzowie telewizji miejscowej, pozdrawiam was serdecznie. Mam nadzieję, że to, co telewizja zaprezentuje z tego programu, będzie się państwu podobało i mam nadzieję, że następnym razem do trzeciej zobaczycie to na żywo, czy telewizja wasza kłamie, czy nie.
Zapraszamy widzów telewizji regionalnej na relację z koncertu Andrzeja Rosiewicza w środę po wiadomościach regionalnych.
Choć meteorologiczne lato skończy się dopiero za tydzień, w ostatnim okresie pogoda nie rozpieszczała nas zbytnio. A jaka aura czeka nas we wtorek 26 sierpnia? Szczegóły za chwilę. Paulina Zgarska, zapraszam na prognozę pogody. Zimne powietrze, które właśnie napływa do Polski, da nam się we znaki. Wygląda na to, że jesień przyszła do nas nieco wcześniej niż zwykle, a szanse na powrót letniej aury maleją z każdym dniem. Temperatura nie będzie przekraczać 15 stopni. Noc i poranek również zimne, na ogół poniżej 10 stopni. Możemy spodziewać się przelotnego deszczu. Wiał będzie chłodny południowy wiatr. Ciśnienie atmosferyczne wyniesie 1011 hektopaskali. We wtorek pamiętajmy o imieninach Marii, Adrianny i Aleksandra. Należy niestety spodziewać się, że następna szansa na wygrzanie się w intensywnym słońcu pojawi się dla nas dopiero za rok. Ja dziękuję Państwu za uwagę. Do zobaczenia już jutro.
To wszystko w dzisiejszych wiadomościach, ale zachęcam do pozostania z nami. Dziś jak co poniedziałek na Sportowo. Tuż po wiadomościach zapraszam na magazyn sportowy, czyli rodzinny piknik sportowo-rekreacyjny w Kunicach i podsumowanie piłkarskiego weekendu. A na deser sportowy poniedziałek, a w nim mecz Budowlani Lubsko kontra Promień Żary. A na specjalną prośbę naszych widzów jeszcze raz uroczystości pogrzebowe księdza prałata Tadeusza Dobruckiego. Ja dziękuję już za uwagę. Przypominam, że można nas oglądać również na stronie internetowej telewizjażary.pl. Dziękuję już za uwagę i do zobaczenia.